Witam Państwa bardzo serdecznie w rozmowach odważnych i poważnych, a dziś moim gościem jest pani Renata Gołubowicz, żona byłego prezydenta Zabrza, który jest tymczasowo aresztowany i przebywa w areszcie śledczym w Bytomiu. Pani Renato, rozmawiałyśmy 2 miesiące temu, była pani wtedy smutna i pogrążona w tej całej sprawie męża. Wtedy pani nie mogła go nawet widywać. Co się dzieje teraz?
Od tamtej pory dwa razy widziałam się z mężem. No, smutna dalej jestem. Nic się nie zmieniło.
Ale coś pani robi w tym kierunku, żeby coś się zmieniło?
To znaczy staram się robić, no, na razie opanowałam trochę siebie i zaczynam myśleć bardziej logicznie niż myślałam jeszcze 2 miesiące temu. Mam nadzieję, że po trochę zacznę różnych ludzi interesować całą sprawą, bo
Na początku pani przeżyła szok po prostu. Pani Renato, proszę powiedzieć, kiedy wam pozwolono zobaczyć męża?
pierwszy raz byłam na widzeniu z mężem 23 grudnia, czyli po ponad miesiącu.
Jak mąż zareagował? W jakim był stanie psychicznym?
To znaczy w stanie psychicznym on jest generalnie kiepskim dosyć. I fizycznym, i psychicznym jest dosyć kiepskim. No, <laughs> nie ma wyjścia, musi siedzieć.
Proszę powiedzieć, czy mąż próbował się odwoływać od aresztu tymczasowego? Próbował wyjść z więzienia?
To znaczy i mąż, i adwokat, którego córka, że tak powiem, finansuje, też próbował wyciągnąć męża, ale niestety sąd się nie zgodził.
Jaki podał powód, że się nie zgadza?
Nie wiem, ja nie mam pojęcia, bo do mnie nie trafiają dokumenty żadne.
Mąż psychicznie jak się czuje i jak wygląda? Podobno schudł potężnie.
No, schudł 13 albo 14 kilogramów. No, wygląda jak no, mogę powiedzieć brzydko, stary dziad. O tak po prostu wygląda.
Proszę powiedzieć, jak wyglądają wasze wizyty? Ciągle was ktoś pilnuje, tak?
Tak. To jest warunek bezwzględny, że przy nas, no tak jak my siedzimy tu przy stole, siedzi pan, który cały czas słucha tego, o czym rozmawiamy i z góry uprzedza nas, żeby broń Boże nie szeptać.
Czyli o czym rozmawiać?
Tak w zasadzie to no ciężko jest powiedzieć o czym. Rozmawiamy o wszystkim i o niczym, bo no jak przy obcym człowieku rozmawiać, powiedzmy, o naszych odczuciach, uczuciach, o tym, co się dzieje, z czym się zmagamy. No to jest niemożliwe po prostu.
Chcieliście mężowi dostarczyć żywność na święta.
Tak, dostał zgodę na paczkę, no więc Właśnie 23 grudnia byłyśmy z tymi paczkami i przeżyłyśmy szok. Okazało się, że byliśmy zupełnie nieprzygotowane do przekazania tych paczek, ponieważ mieliśmy to wszystko zapakowane w takich opakowaniach, w jakie się to kupiło. A to trzeba było wszystko wypakować, poprzełożyć, tak żeby służby mogły to podotykać, sprawdzić, to musiało być pokrojone, to czy tam, aby czegoś nie włożyłyśmy. Także tak to wszystko wyglądało.
To wyraźnie przygnębia was pewnie, natomiast no, wciąż żyjecie taką nadzieją, że wszystko się wyprostuje, wyjaśni.
No jak to się mówi, bo nadzieja umiera ostatnia. My cały czas mamy tą nadzieję, ale nie wiem, ja wszystkie działania, które w tej chwili są wobec mojego męża, są dla mnie co najmniej dziwne. Zarzutów mu się nie stawia. Już w tej chwili jest przedłużenie aresztu o następne 3 miesiące. Dowiedziałam się, że podobno cała sprawa rozpoznawania tego, to ma być do września trwać. Więc ja tak nie bardzo wiem. A nas zostawiono samym sobie. My nie możemy nic robić. Wszystko.
Czujecie się jak ofiary tego wszystkiego.
No, ofiary i owieczki takie na rzeź poprowadzone, bo przecież mówię, wszystko, co tu się dzieje, jest na męża. Dom jest męża, wszystkie umowy, prąd, gaz, woda, wszystko jest na męża. I ja praktycznie nie mam możliwości załatwiania czegokolwiek.
Sytuacja bardzo trudna, pani Renato. Również pani żyje z takim poczuciem tego, że za chwilę może odezwać się rodzina pana LHF, tak?
Spadkobiercy, tak. Mogą się odezwać spadkobiercy i powiedzmy, nie wiem, czego mogę oczekiwać. No nie wiem, czego mogę oczekiwać.
To przyda się tu dobry prawnik, pani Renato.
Bardzo by się przydał dobry prawnik, tylko niestety muszę z przykrością powiedzieć, że nas nie stać na tego prawnika. Po prostu zostałyśmy z córką, ponieważ nie mamy też dostępu do kont męża, no bo nie mamy, no po prostu nie mamy. Został zabrany telefon, którym mąż się kontaktował z bankiem i my nie możemy nic robić. Nie mamy tego telefonu. No więc zostałyśmy tylko tak i o mojej emeryturze i jej pensyjce pracownika magistratu, także no nie chcę powiedzieć, żeby się nie ośmieszyć, ile to jest.
A może pani Renato, znajdzie się jakiś adwokat, który by się pokusił o prowadzenie tej sprawy? Może taki apel wystosować?
Ja bym była niezmiernie wdzięczna, no powiedziałabym dozgonnie wdzięczna.
Gdyby się ktoś taki znalazł, pomógł nam trochę. Przepraszam.
Pani Renato, być może się ktoś taki znajdzie. Widzę, że pani ciągle twardo stoi przy mężu wraz z córkami. Wierzy pani w jego niewinność po prostu.
Ale my nie mamy powodu nie wierzyć. Wie pani, ja go za długo znam, żebym ja się zgodziła z myślą, że mój mąż coś takiego zrobił. Mój mąż nie umiał ryby na święta zabić. Myśmy kupowali zawsze karpia już oprawionego. A nagle bierze się mordować człowieka, przecież to by było nienormalne. Ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego. Zresztą usiłuje mi się to bez przerwy wmawiać, ale nie, nie, nie.
Pani Renato, dziękuję bardzo za ten wywiad. Myślę, że do sprawy konsekwentnie będziemy wracali.
Dziękuję bardzo. Dziękuję przede wszystkim za to, że się pani nami interesuje, że poświęca nam pani czas i że może ktoś nam pomoże w tej ciężkiej sytuacji. Dziękuję.